A zaczynamy od osiemnastego zwycięstwa Justyny Kowalczyk w Pucharze Świata. Zwycięstwa, które ma swój smak. Polka wygrała sprint, pokonując na finiszu Marit Bjoergen, a zrobiła to w miejscu dla siebie szczególnym.
Ulubiony przystanek na mapie Pucharu Świata, czyli estońska Otepaeae. Tu wygrywała nieraz, ale nigdy w sprincie, aż wreszcie i tego dokonała.
This is amazing feeling and uh,
To cudowne uczucie, świetne zawody, fajna zabawa. Mówiła do publiczności, kiedy już było po wszystkim. Promieniała ze szczęścia, Marit Bjoergen zła. Kolejny pojedynek ramię w ramię przegrała.
Justyna Kowalczyk, ona jednak będzie pierwsza, tak! Bjoergen druga!
Szampany mrożą się. Bjoergen świętowanie pięćdziesiątego pucharowego zwycięstwa kolejny raz musiała odłożyć. Dzięki temu jest ciekawie. Polka goni Norweżkę w klasyfikacji. Dziś odrobiła dwadzieścia punktów, traci osiemdziesiąt dwa.
Tak to, myślę, będzie wyglądało. dwadzieścia punktów w tę stronę, dwadzieścia punktów w tę stronę.
Nie myślę, jak to się skończy, liczy się to, co jest teraz. Tak zbywa każdego, kto ją pyta o kryształową kulę. Nie bawi się w spekulacje. Jeśli szukać w pojedynkach Kowalczyk i Bjoergen jakiejś analogii, to do głowy przychodzą skoki narciarskie i walka Małysza z Hannawaldem. Emocje kipiały, kiedy skakali w Zakopanem. One przeciwko sobie pobiegną już wkrótce w Jakoszycach.
Jakieś obawy mam. I jeśli chodzi o trasy, to my tutaj też dopuścimy tylko fankluby, tylko dopuścimy zorganizowane grupy. Także oczywiście będziemy nad tym uważać. Spora ilość ochroniarzy.
Puchar Świata w Jakoszycach za cztery tygodnie. Jutro dziesięć kilometrów klasykiem. Kowalczyk faworytką.